Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa 106,2 FM. Księga.
W audycji Księga witają Państwa
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
i Paweł Kęska. Witamy Państwa serdecznie. Witamy słuchaczy Radia Warszawa, Radia Nadzieja, Radia Podlasie i Radia Doxa. I przechodzimy do naszej cotygodniowej lektury Pisma Świętego. Dziś rozpoczynamy od czytania z Księgi Liczb, rozdział 21, wersy od 4 do 9.
W owych dniach podczas drogi lud stracił cierpliwość. Zaczęli mówić przeciw Bogu i Mojżeszowi. Czemu wyprowadziliście nas z Egiptu, byśmy tu na pustyni pomarli? Nie ma chleba ani wody, a uprzykrzył się nam już ten pokarm mizerny. Zesłał więc Pan na lud węże o jadzie palącym, które kąsały ludzi, tak że wielka liczba Izraelitów zmarła. Przybyli więc ludzie do Mojżesza, mówiąc: zgrzeszyliśmy, szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie. Wstaw się za nami do Pana, aby oddalił od nas węże. I wstawił się Mojżesz za ludem. Wtedy rzekł Pan do Mojżesza: sporządź węża i umieść go na wysokim palu. Wtedy każdy ukąszony, jeśli tylko spojrzy na niego, zostanie przy życiu. Sporządził więc Mojżesz węża miedzianego i umieścił go na wysokim palu. I rzeczywiście, jeśli kogo wąż ukąsił, a ukąszony spojrzał na węża miedzianego, zostawał przy życiu.
Chyba tak jest, że każdy marzy o jakimś raju, o czymś, co będzie kiedyś i będzie na pewno lepsze niż to, co jest teraz. Tylko że do tego raju to jest, windą się nie jedzie, to się idzie na piechotę, a jak już się idzie, to można mieć dosyć.
Próżno go szukać na ziemi. Pismo Święte mówi o nowej ziemi, nowym niebie. W tej chwili chyba byśmy raju nie znaleźli nawet przez najczulsze satelity. Ale Żydzi liczyli na to, że po wyjściu z Egiptu będą mieli lepsze warunki niż te, które opuszczają tam w krainie Faraona. I zaczęli rozumieć, że to nie będzie takie proste. I nastąpił bunt. Ale myślę, że co ich to uratowało, że zaczęli mówić przeciw Bogu i Mojżeszowi otwarcie. Są takie sytuacje w Starym Testamencie, że ludzie zaczęli szemrać po cichu, za plecami, gdzieś tam ktoś komuś na ucho, że mu jest niedobrze. A tutaj przyszli i, przepraszam za słowo, wywalili całą prawdę Bogu i Mojżeszowi, nam jest źle. I Pan Bóg mówi, to wobec tego Daj im tego węża na wywyższonego, który i kto spojrzy, będzie zdrowy. Trzeba przyznać, że to nieduży trud był, tylko spojrzeć wystarczyło na węża wywyższonego. I myślę, że to jest dla nas też taka nauczka, żeby Panu Bogu stawiać nasz ból tak wprost. Oglądałem w zeszłym tygodniu film taki o Titaniku, autentyczny, dokumentalny o tym statku. I tam było napisane, było powiedziane, że gdyby Titanic nie próbował ominąć tej skały, tylko w nią walnął prosto, też by zatonął, ale wiele godzin później i straty byłyby mniejsze. Natomiast Titanic chciał ominąć tą górę, rozdarł sobie cały bok i szybko poszedł na dno. Nieraz trzeba, przepraszam, dziobem walnąć w Pana Boga, jak nie rozumiemy swojego życia, coś nieszczęście za nieszczęściem idzie. Nie mówić chwała Tobie, Panie, i wielbię Cię za wszystko, tylko powiedzieć, Panie Boże, jest mi źle, ja po prostu umieram, ja duchowo się duszę. I myślę, że to był jeden z elementów, że Pan Bóg w sumie łagodnie po tym buncie potraktował lud Izraela.
Jak się wali dziobem w Pana Boga?
Po prostu, tak jak robił Jeremiasz. Mówił, uwiodłeś mnie, Panie Boże, ja pozwoliłem się uwieść, ale koniec tego, przestaję prorokować. Tam nawet bibliści mi mówili, że w oryginale jest czasownik zgwałciłeś. Zgwałciłeś mnie, Panie, ja pozwoliłem się zgwałcić. Ale koniec. Jeremiasz po prostu mówi Panu Bogu, ja mam dość twojej służby. To nie jeden ksiądz, nie jedna siostra zakonna przeżywa takie okresy, zresztą świeccy też, wy też jesteście na służbie Pana Boga. I przychodzimy do kościoła, przyczesujemy włosy, składamy rączki i modlimy się, a serce jest pełne jakiegoś bólu, jakiejś rozpaczy nawet. I boimy się to Panu Bogu powiedzieć. Pan Bóg się za to nie pogniewa. Pan Bóg zrozumie nasz ból.
I co tydzień stajemy o rząd dalej, aż wreszcie w przedsionku, a potem już przestajemy przychodzić.
Nie, bo Jeremiasz mówi, kiedy powiedział Panu Bogu całą prawdę, stanął w prawdzie, jego serce rozpalił ogień właśnie miłości Bożej. To jest takie zakłamanie, że jest wszystko dobrze, że wszystko w porządku, tak jak sobie odpowiadamy na pozdrowienia na ulicy. Jak tam leci, wszystko w porządku. Komu leci wszystko w porządku? Nikomu nie leci wszystko w porządku.
Amerykanom chyba.
Nie, też im się nie powodzi.
I teraz tak, ten wąż. Dlaczego akurat na węża? Czemu tam nie był cherubin? Czemu to nie był anioł? To jest symbol trudny, niewygodny, nie jest taki prosty wąż.
Ale w starożytności nieco inaczej niektóre narody patrzyły na węża. Dla nich to była siła, moc witalna, siła życia, rozrodczości, więc jakiejś nadziei, jakiegoś zdrowego buntu przeciwko słabości i chorobom. I dlatego jeszcze wiele wieków później zdarzało się, że jakieś oczywiście marginalne ilości Izraelitów czciły węża, wzorując się na jakichś pogańskich kultach, co oczywiście było niemiłe Jahwe. Natomiast ja zastanawiam się, dlaczego Pan Bóg kazał go umieścić wysoko i co to było trudne. Było trudne. Proszę Państwa, już nieraz to mówiłem, może komuś z Was się zdarzyło mieć gościa nieproszonego w domu, jakiegoś szczura czy myszy, które biegały po podłodze.
Proszę sobie wyobrazić, że kiedy czy jakieś tam insekty, które chodziły po podłodze, kiedy wiemy, że coś takiego tutaj mi może wyskoczyć, spod szafy wyjść, to ja się patrzę w podłogę, a Pan Bóg mówi, podnieś wzrok do góry. Boże, ja podnoszę wzrok do góry, a tu mi może ktoś coś wychodzi spod kołdry, spod koca, spod dywanu. Pan Bóg kazał oderwać wzrok od naszych zagrożeń ziemskich i patrzeć na Niego. To jest też dla nas wskazówka, że kiedy przeżywamy coś trudnego, chorobę, nieszczęście, konflikt w rodzinie, nie patrzmy się intensywnie w to i nie mówmy bez przerwy o tym, tylko podnieśmy wzrok ku Bogu. My myślimy, że jak stracimy kontrolę nad sytuacją, to jej potem nie odzyskamy. Odzyskamy. Pan Bóg to zrobi, tylko przestań się gapić w kółko na swój problem. Staropanieństwa, kryzysu małżeńskiego, nieczystości. Spójrz się na Pana Boga. Spójrz się na Pana Boga. Wielu ludzi chodzi do kościoła, intensywnie wpatruje się w problemy parafii, osobiste, rodzinne, natomiast nie patrzy na Pana Boga i dlatego uzdrowienie nie przychodzi.
Jak kiedyś się uczyłem jeździć samochodem, to jeździłem zygzakiem, jak chyba każdy na początku i powiedział mi instruktor, przestań się gapić na to, co masz 5 metrów z przodu, patrz się na cel. 100 metrów dalej, a nie 5 metrów.
No tak. To prawda.
Nie będziesz jeździł zygzakiem. Przełóżmy tą sytuację na sytuację, dajmy na to małżeńską, bo to się często zdarza. Jest ślub, jest pięknie, wychodzimy w nową drogę. Biała suknia, piękny garnitur, goście, wszyscy wiwatują, rzucają ryż. Po roku jest trochę trudniej, po 3 latach jest o wiele trudniej, jest dalej niż bliżej. Miał być raj, wychodzimy, idziemy do przodu i co? I jesteśmy na pustyni. Nie ma co jeść, nie ma co pić.
John Eldridge radzi kaznodziejom, by mówili małżonkom wprost, że jak wyjdą z kościoła, to za rogiem już czeka szatan ze swoją całą armią, żeby ich małżeństwo rozbić. Jest jednym z gości na weselu nieproszonych. Oczywiście nie ma co wpadać w skrajność, że nasze małżeństwo będzie horrorem i teraz nastawmy się na coś takiego, ale naiwna nadzieja, że będzie tak, jak było, że to małżeństwo będzie przedłużeniem narzeczeństwa, tylko dochodzi seks bez grzechu i wspólne mieszkanie i wspólne nazwisko, jest iluzją. Małżeństwo jest ciężką robotą i ciężką pracą i trzeba się tam często zaprzeć samego siebie. Ale węże też przychodzą. Węże, które kąsają, które podszeptują, popatrz, jaki on jest niedobry, popatrz, jaka ona jest niedobra. Musimy wiedzieć, że zawsze mamy tego domownika, który chce zniszczyć jedność rodziny.
Czym jest ten wąż dla ludzi w kryzysie w takim razie? Bo tu też oni mają trudność, coś się z nimi dzieje złego, zabijają ich te węże. Pan Bóg daje im ratunek. Jaki ratunek dla takich ludzi?
No myślę właśnie stanięcie w prawdzie, spojrzenie na Pana Boga, oderwanie się od przekonania, że ja sobie sam dam radę. Ludzie dzisiaj tak nie chcą prosić o pomoc, a oni przyszli i prosili o pomoc. Zgrzeszyliśmy, przyznają się. Zgrzeszyliśmy szemrząc przeciw Panu i przeciwko Tobie. Wstaw się z nami do Pana. To wymaga właśnie wielkiej pokory ze strony Izraelitów i oni dlatego ten egzamin, mimo że wielu z nich pomarło, jakoś, można powiedzieć, wygrali w sumie.
Za chwilę będziemy czytać czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian.
Księga.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian, rozdział 2, wersy od 6 do 11.
Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi, a w zewnętrznym przejawie uznany za człowieka. Uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. I aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca.
Mniej więcej chyba rozumiem, co tu jest napisane, ale taka droga uniżenia i pokory, czy to nie jest droga zbyt ekstremalna? Czy to nie jest samowyniszczenie? Czy to jest propozycja dla każdego, kto przychodzi w niedzielę do kościoła, dla każdego, kto słucha tej audycji? Usiądź na ostatnim miejscu, uniż się.
Myślę, że tak, że pokora, uniżenie jest warunkiem sine qua non jakiejkolwiek misji chrześcijańskiej, misji religijnej. Jeśli idę jako kapłan, jako siostra zakonna, jako świecki, jako rodzina, idziemy głosić Chrystusa, musimy być bardzo pokornymi ludźmi. Ktoś mi powiedział, że szczęśliwe małżeństwo jest to wspólnota dwojga osób, kobiety i mężczyzny, przebaczających sobie nawzajem. To, co niszczy małżeństwa, to jest pycha. To jest pycha. Kobieta z czarującym uśmiechem będzie podawać piątą herbatę pewnego dnia panu dyrektorowi, a kiedy mąż ją poprosi o szklankę wody, to ona powie, sam se weź. Bo dyrektor to jest wielki, jak ja mu służę, to też jakoś tam moje akcje idą do góry, a z mężem to nie ma żadnej korzyści. Zresztą może być odwrotnie, jakaś posługa męża też może być w pracy bardzo łatwa, a w domu okazuje się nie do wykonania. Także wielka, wielka pokora jest potrzebna i pokora jest czymś najtrudniejszym. Ona mutuje ciągle, ona się zmienia. Podaję taki przykład człowieka, który wymyślony był u spowiedzi. Rzeczywiście się pięknie wyspowiadał z wszystkich grzechów, pokornie żałował, a kiedy dochodził do drzwi kościoła, już przyszedł głos, ale żeś się wyspowiadał. No tak jak ty, to się nikt nie spowiada. Ale pewnie oczarowałeś tego księdza swoją głębią teologiczną. No i jeśli się to kupi, to już przepadło.
W pokorze nikt nas nie przewyższy.
Tak, w pokorze nikt nas nie przewyższa.
Dlatego Chrystus podjął najtrudniejszą drogę dla człowieka i nie mógł właśnie nie podjąć tej drogi, która była pokora, ogołocenia samego siebie, przyjąwszy postaci sługi. Tutaj widać to wyraźnie, kiedy umywał nogi uczniom. Wtedy niektórzy teologowie mówią, Judasz podjął ostateczną decyzję, żeby Jezusa wydać, bo jak zobaczył tego, którego widział Mesjaszem na koniu, z mieczem, wielką armią, jak zobaczył go przypasanego prześcieradłem, facet przypasany prześcieradłem to nie jest ideał męskości czy jakiegoś heroizmu męskiego. I wtedy powiedział, że to nie może być Mesjasz, że to jest oszust, że on jest słaby, że on jest taki właśnie do niczego. A Chrystus pokazał tu swoją potęgę. Potęgą Pana Boga jest to, że On się potrafi tak ukryć, że my Go nie możemy rozpoznać. Chociaż jest tak, jego bycie w świecie jest tak oczywiste. Jest tak oczywiste. To trzeba być bardzo nieuczciwym, żeby mówić, że Boga nie widać nigdzie w świecie. Ja przepraszam jeszcze za gadulstwo, taki przykład podam. Jeśli byśmy komuś na wycieradce przed drzwiami ułożyli 10 róż promieniście, pączkami do środka, każdy powiedział, kto to ułożył? I gdyby ktoś powiedział, nie, one się wysypały z kosza i przypadkowo się tak ułożyły w kółko równiutko. Każdy powiedział, czy jesteś głupi, jakby się róże same ułożyły równiutko. A kiedy patrzymy na listki na drzewie ułożone równiutko, mówimy, to natura, jakieś siły niezidentyfikowane, ale to przecież nie Pan Bóg, nie żartujmy. Więc Pan Bóg, ja się dziwię, nie to, że On istnieje tylko, że jest wielki, ale On się potrafi tak schować, że niektórzy go nie widzą. I ci, którzy nie chcą go widzieć, go nie widzą.
Kiedyś, to już nie oceniając, ale takie były czasy. Były krucjaty, chrześcijanie walczyli o swoje z mieczem w ręku, przeganiali różnych innych, którzy akurat generalnie byli nie w tym miejscu, nie w tym czasie, co trzeba, albo godzili w jakieś prawdy czy wartości.
Inowiercy.
Dziś chrześcijanie miecza raczej nie używają. Chrześcijanie na świecie są najbardziej prześladowani, chrześcijanie umierają, chrześcijanie poddają się śmierci i cały świat zamarł w bezruchu i nie wiadomo, co zrobić. Nikt się za nimi zbrojnie nie wstawi. To jest taka pokora?
No pokorą nie jest ryzykowanie życia, szastanie życiem. Pokorą nie jest właśnie narażanie się na utratę życia, bo życie jest wielkim skarbem, powinniśmy się o niego troszczyć. Ale pokorą jest, przecież nie znam takiej sytuacji codziennej tamtych chrześcijan, ale może wielu z nas mogłoby symulować zmianę wiary. To, co by nieraz Arabowie mówili, zmienicie wiarę, czy uznacie Allaha, darowane wam będzie życie. I zwykłe rodziny, chciałoby się powiedzieć, decydowały się na śmierć. Więc to jest wielka pokora, bo ilu by ludzi powiedziało, tak jak Polacy mówią, się jeździli do Niemiec pracować, a że urzędnik pytał, czy ty jesteś katolik, czy ktoś, bo będziesz musiał płacić podatki. I oni słyszeli płacić podatki, to ja piszę, że jestem niewierzący. Natychmiast. I biskup w Opolu dostawał mnóstwo takich zgłoszeń, że ten wyrzekł się wiary. Więc tamci ludzie, powtarzam, zwykłe rodziny, zwykli chrześcijanie, ale jakżeś głębokiej wiary, decydują się oddać życie za Chrystusa.
Czy to nie jest próżna ofiara? Za kilka minut na świecie umiera chrześcijanin za swoją wiarę.
Ja, kiedy usłyszałem o tych mordach i w Indiach, i tu w krajach arabskich chrześcijan, przyznam, że zrobiło to na mnie ogromne wrażenie i to była dla mnie taka konferencja duchowa, która mną potrząsnęła, bo każdy oczywiście się pyta, co by było, gdyby u nas.
Po raz pierwszy od czasów II wojny światowej teraz się mówi o wojnie, oczywiście to są mgliste przepowiednie, czy jakieś refleksje, ale która mogłaby zaistnieć na podstawie tego, co się działo w Ukrainie. I człowiek pyta się o swoją wiarę, a gdyby mi przystawili pistolet do głowy, czy bym się wyparł Chrystusa? Myślę, że wielu z nas nie wie, jakby się wtedy zachowało.
Tu jest też tak napisane, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Łatwo na to patrzeć, wiedząc, że to już jest historia zakończona po zmartwychwstaniu. Dokąd nie było zmartwychwstaniu, to wielu kolan nie zginało. I tak też jest chyba z nami, że my to w cichości będziemy tego Chrystusa wyznawać w codziennych działaniach i nikt nie będzie bił brawa. Tym chrześcijanom też chyba nikt nie bije brawa.
Nie po to idą na śmierć, brawo im biją aniołowie po tamtej stronie. A tutaj do momentu śmierci jest się rzeczywiście pogardzanym, zgnojonym, odsuniętym na zupełny bok człowiekiem.
Święty Paweł w innym miejscu pisze, że to, co robi życie i śmierć, to jest dla chwały Bożej. Tu też jest tak napisane, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Czy nasze życie jest życiem ku chwale Boga Ojca? Jak to życie realizować ku chwale Boga Ojca?
Czy jesteśmy takim małym lustereczkiem, które odbija promienie chwały Bożej? Oby tak było. Chwałę oddaje się Bogu przez to, że się wypełnia Jego prawo. Przez to, że się Go coraz bardziej kocha, coraz bardziej Mu ufa. Tu nie chodzi o jakieś pisanie plakatów po ulicach, ale żebyśmy byli blaskiem. Oczywiście nie uda się nam w 100% naśladować Chrystusa, ale żebyśmy byli odblaskiem Jego chwały, żeby ludzie, widząc nas, może nie wpadali w jakiś zachwyt, że jesteśmy genialni, ale mówili po latach, miałem takiego kolegę w pracy, to był katolik i to był sympatyczny facet i widziałem, że jego wiara, o której nie mówił nigdy tak werbalnie, tylko pokazywał ją nam swoim postępowaniem, zrobiła na mnie duże wrażenie. No właśnie niby nic, niby podanie herbaty, zastąpienie kogoś w jego dyżurze, niby troska, że o pomoc w znalezieniu przyjacielowi lekarza, niby takie drobiazgi, a świadczą o tym, że człowiek rzeczywiście żyje w promieniach chwały Bożej.
Miałem kolegę w Pradze kiedyś, który faktycznie nigdy nie mówił, że on w co wierzy i to nie było tak ważne, bo ta praca akurat tego nie dotyczyła, ale on po prostu się nie spóźniał i robił innym herbatę. Natomiast po kilku miesiącach i miał dobry humor, w sensie był pozytywnie nastawiony do życia. Po kilku miesiącach coraz częściej inni go zaczęli pytać, a czemu tak? I to były prywatne rozmowy. I po jakimś czasie oni też poszli do tej wspólnoty, w której on był. <laughs> I tak to wyglądało praktycznie.
To jest najlepszy sposób apostołowania i ewangelizowania, kiedy ludzie właśnie zaciekawi nasza postawa, jakiejś dobroci, daj Boże, aby ona taka była, pokoju i radości, i sami przychodzą pytać, słuchaj, skąd ty to masz, jaką właśnie masz tajemnicę. Nie wrzucanie na siłę ludziom do ucha czy do serca pewnych treści, ale wzbudzenie zaciekawienia. Wzbudzenie zaciekawienia.
Za chwilę przechodzimy do lektury Ewangelii.
Księga.
Słowa Ewangelii według świętego Jana, rozdział 3, wersy od 13 do 17.
Jezus powiedział do Nikodema: nikt nie wstąpił do nieba, oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony.
Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez niego zbawiony. Chyba to jest bardzo częste i na tym polega też bycie człowiekiem. Myślę sobie, że po błędach, po grzechach, po jakichś sprawach, które zawalimy, czujemy wyrzuty sumienia, czujemy się potępieni, ba sami się potępiamy, już nie wiemy, czy Bóg nas potępia, czy nas ludzie potępiają. W każdym razie chcemy się zapaść czasem pod ziemię. To jest takie potępienie.
Bóg pytał Kaina, dlaczego masz ponurą twarz? Gdybyś nie grzeszył, nie miałbyś ponurej twarzy. Z doświadczenia i osobistego i wielu ludzi potwierdzam tą definicję, że źródłem naszego smutku jest głównie zło jakieś, które czynimy. My mówimy, źle spałem, prawda, gdzieś tam trochę się źle czuję, politycy mnie denerwują. To prawda, denerwują, źle śpimy, ale człowiek Boży jest człowiekiem radosnego serca. To jest właśnie ta wielka pomyłka, że niektórzy stroją smutne miny w kościele, myśląc, że stroją pobożne miny. Oczywiście Kościół nie jest miejscem na jakiś taki kabaretowy śmiech, ale na radość, na subtelną, głęboką, delikatną radość. Natomiast powodem naszego smutku bywa często grzech. I ktoś powiedział tak, upaść jest rzeczą ludzką, powstać jest rzeczą boską, trwać w grzechu jest rzeczą diabelską. Najlepszy gabinet kosmetyczny świata, który poprawia nam wyraźnie rysy twarzy, to jest spowiedź. To jest spowiedź.
Spowiedź, czyli co się dzieje podczas tej spowiedzi?
Powrót do Chrystusa, powrót do Chrystusa, powrót do Jego wolności, powrót do Jego nadziei. Mamy z chwilą grzechu ciężkiego tracimy prawo, no nie tracimy prawa do spowiedzi, bo możemy iść. Ale nie możemy wtedy powiedzieć, jestem podłączony jak ta gałązka do krzewu winnego, tylko jestem taką odrzuconą gałązką. Muszę się doczołgać do Chrystusa i z powrotem się do Niego podczepić, żeby zaczerpnąć tych soków życia wiecznego od Niego.
Tak jest, grzech śmiertelny generalnie powoduje to, że jesteśmy oddaleni od Kościoła, od Chrystusa i to ma konsekwencje. Z pewnością, jak będę miał wypadek samochodowy, to będę miał problemy, a dokąd go nie mam, to jakoś sobie żyję. Ważne, żeby się przygotować na śmierć.
To, co jest bolesne dla nas kapłanów, to nie to, że ludzie grzeszą, tylko że bardzo często po grzechu ciężkim nie idą do spowiedzi.
Czy tak?
Ja nie mówię, żeby już lecieć natychmiast w tej samej sekundzie. Nieraz trzeba refleksję pewną poczynić głębszą.
Ale że wielu ludziom jest obojętne, czy ja żyję w grzechu ciężkim, czy ja żyję nie w grzechu ciężkim. Ja to tłumaczę przykładem, że gdyby syn obraził matkę i powiedział: mamo, to obraziłem cię, wiem, ciężko, to cię przeproszę na imieniny, to jeden bukiet będzie, to dwie sprawy. No nikt tak, każdy, kto kocha, poleci natychmiast po te kwiaty na centralny i przyleci do mamy i ją ucałuje w rękę, uklęknie przed nią i daje bukiet kwiatów. Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą, spieszmy się kochać Chrystusa. On też często tylko przechodzi przez nasze życie i trzeba wyczuć ten moment i trafić, żeby z Nim się spotkać. Myślę, że to czytanie jeszcze przypomina nam o jednej prawdzie, że do piekła ludzie idą sami. Faustyna mówiła, że Chrystus błaga ludzi, żeby nie szli do piekła. Ale oni idą sami, ktoś to określił obrazowo, że w piekle w klamki są od środka. I ludzie, którzy tam są, piekielnie cierpią, piekielnie to jest dobre słowo w tym przypadku, ale nie chcą stamtąd wyjść. Oni już wybrali, swojego wyboru nie zmienią, dlatego w Kościele nie modlimy się za szatana i demonów. Bo oni już swój wybór zakończyli i nie mają szans na odmienienie go.
Pędzić do konfesjonału i pojednać się z miłości, ale myślę, że jakby zapytać ludzi, którzy przychodzą do kościoła i sam siebie też pytam, czy kocham Boga, czy kochacie, drodzy moi, Boga, to często milczenie by się pojawiło.
Ludzie mówią tak, ja tam nie wzdycham do Boga, łez nie przelewam na mszy świętej, to go chyba nie kocham. Z zachowywaniem przykazań jest też średnio, no to go chyba nie kocham. Ja wtedy stosuję jedną metodę. Mówię do takiego załamanego chłopaka czy dziewczyny, przyniesiesz mi jutro wszystkie krzyże ze swojego mieszkania, Pismo Święte mi oddasz, oddasz mi książki religijne, wyrwiesz zdjęcia z albumu, jak byłaś o komunii, podrzesz i wyrzucisz. Co ksiądz, ale nie, proszę księdza, ja nie oddam Pisma Świętego, ja nie oddam krzyża, a widzisz. Coś jest takiego, że jesteśmy dziadostwem nieraz duchowym, ale Chrystus jest tym, który przebacza 77 razy dziennie i jest miłosierdziem nieskończonym i w to nam pozostaje wierzyć w tej sytuacji.
To jest napisane, że wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. I jak wywyższać Syna Człowieczego w naszym życiu?
No, wywyższono Syna Człowieczego przez grzech krzyżowania. Natomiast w naszym życiu, spełniając Jego wolę, to nie ma <clears throat> dyskusji, że to jest najważniejsze. Chrystus przypominał, kto mnie miłuje, ten będzie spełniał moje przykazania. Nie emocje, nie uczucia, nie jakieś iluzje, tylko konkret, konkret. Mówię nieraz do ludzi, weź kartkę papieru i napisz nazwiska ludzi, których kochasz. Potem skreśl rodziców, brata, siostrę, swoją dziewczynę i zobacz, ile ci nazwisk zostało. Bo Chrystus konkretnie, Chrystus nie mówił, kocham całą ludzkość i za nią oddam życie, tylko szedł do dziewczynki i ją uzdrawiał. Tutaj chleb dał konkretnym ludziom, był bardzo konkretny w swojej miłości. Kto mówi, że kocha wszystkich, nikogo nie kocha.
Czyli jak kochać?
Ucząc się od Chrystusa. I miłość to jest coś, co może zwiędnąć albo kwitnąć, rozwijać się. To jest coś żywego. Niektórzy małżonkowie są rozczarowani po ślubie, że nie potrafią jakichś sytuacji konfliktowych rozwiązać I są zrozpaczeni. Ja mówię, przecież wy dopiero zaczynacie ten trening. Wy będziecie świętym, dojrzałym małżeństwem w wieku 70 lat. A teraz to dopiero zaczynacie. Będą wpadki, będą upadki, będą jakieś tam rozczarowania. Nie martwcie się tym. Wy dopiero startujecie w Akademii Miłości Małżeńskiej.
Taki z tego wniosek, wracając do pierwszego czytania, że nasze życie jest chodzeniem po pustyni i generalnie od oazy do oazy, ale tak będzie do końca życia.
Nie wiem, czy Państwo pamiętają, nie reklamuję tego filmu, bo chyba nie jest zbyt taki moralny. Leon Zawodowiec, gdzie małe dziecko zapytało starego bandziora, czy życie jest smutne i ciężkie, kiedy ma się 10 lat, czy przez całe życie? On odpowiedział, przez całe życie.
I długo potem już nie pożył.
Długo potem nie pożył, tak, to prawda. Więc krzyż niesiemy do końca. On nieraz jest lżejszy, nieraz cięższy. Pan Bóg, jak to ktoś powiedział żartobliwie, Pan Bóg starszy człowiek wie, co robi. I daje nam takie cierpienia i takich trudnych ludzi, żebyśmy my się uświęcili. Taką dostałeś żonę, bo ty masz dużo wad, dużo egoizmu i ona musi się nią zająć teraz. Takiego dostałeś brata, takiego dostałeś szefa w pracy, żebyś ty został świętym. To są nasze gorzkie pigułki, które nam Pan Bóg daje. Pamiętacie, jak w dzieciństwie mieliśmy napić się tranu, to były spazmy wielkie. Ale ten tran był potrzebny naszemu organizmowi. Dzisiaj dostajemy trudnych ludzi jak gorzkie pigułki, żebyśmy osiągnęli świętość.
Czyli dostajemy węże na pustyni, żeby zwrócić wzrok ku górze.
Wzrok ku górze, co jest tak, jak wspominałem, kiedy te prawdziwe węże latają po ziemi.
Za uwagę dziękuję Państwu i Paweł Kęska.
Ksiądz Piotr Pawlukiewicz.
Księga. Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa 106,2 FM.